Wrogiem numer jeden i podstawowym i jedynym jest Rosja. No to jest jasne. Z Ukrainą mamy spory, ale to wynika z naturalnej sprzeczności interesów w bardzo wielu obszarach. Ukraiński świat polityczny odpowiada za pogorszenie tych stosunków z Polską. To takie zawezwanie Nawrockiego jest jakąś formą upupienia, prawda? Takiego pokazania, że przyjechał, złamał się, jest u nas, gadamy. Trochę tak jak puszczenie tego Donalda Tuska w osobnym pociągu. Oczywiście Ukraińcy do dziś się zarzekają, że to był przypadek. Stroje nacjonalistyczne, tak, one są bardzo silne na Ukrainie. Jest masa ugrupowań zbrojnych, która w sposób oczywisty nawiązuje do symboliki, na przykład z II wojny światowej, do symboliki SS Galizien. My im bohaterów nie wybierzemy, nie spowodujemy, że oni przestaną nazywać ulicę imieniem Szuchewycza. To jest ich sprawa. Jeżeli chcą czcić degenerata, to ma otwarta droga. To jest ich wybór. Nie sądzę, żeby Unia Europejska zaakceptowała taki fakt. Jedyną gwarancją bezpieczeństwa Ukrainy jest jej własna armia, która jest zasilana uzbrojeniem i wsparciem logistycznym i współpracą de facto z państwami NATO.
Cała rozmowa na kanale Żeby Wiedzieć.